Kolejny odcinek na moim kanale i w tym momencie prosiłbym was o jakąś łapkę w górę, bo jeżeli chcecie więcej cheatowania na, nas, na moim kanale, to, to fajnie jakby tutaj było trochę łapek. No i słuchajcie, nie zapomnijcie napisać w komentarzu fly, to wam przypnę serduszko. I słuchajcie, sub i dzwonek obowiązkowy oczywiście, bo wbijamy dwadzieścia jeden koła, także myślę, że będzie kozacko niedługo i, i tyle, no, zapraszam do oglądania, oglądajcie do końca, yo. A jeszcze wam wspomnę o moim Discordzie, którego mam, więc wbijajcie na mojego Discorda, macie link w opisie. No i okej, chyba możemy zac- zaczynać odcinek. Słuchajcie, na live'ie wczoraj znalazłem taki fajny serwer, na którym da się fajnie pocheatować. Wiecie, czemu da się fajnie pocheatować? Bo możecie tak zrobić. Patrzcie to, uwaga, uwaga. Widzicie, widzicie to? Widzicie, widzicie kill off? Patrzcie to. I lecę sobie. Normalnie fly tu działa na tym serwerze. Bez kitu działa tu fly na tym serwerze i mogę sobie latać. Yy, także to jest mega kozackie. Yy, więc myślę, że się serio opłaca. Dobra, yy, także wbijamy, słuchajcie, lecimy gdzieś na warp może P V P. War P V P, słuchaj, gdzie to jest war P V P? Dobra, to jest war P V P. Lecimy do war P V P, może się z kimś poklepiemy. Yy, I słuchajcie, sobie polatamy, także myślę, że to będzie dosyć śmiesznie. Yy, tutaj sobie jakieś cheaty włączę, no nie wiem, to, to, ciekawe, czy to działa, to nie działa. Yy, dobra, nieważne, chodź tutaj, yy, zapraszam na war P V P. Dobra, mordeczki, zapraszam tutaj wszystkich na war P V P. Normalnie se latam. Wlatuję sobie na drzewkarkę jak chcę, no to jest, słuchajcie, masakra, masakra, czajcie to? Patrzcie, no kurde, no, no to nie jest fake, no serio, sobie latam, nie? Bez kitu, latam sobie jak chcę, kurde, no. I pato, pa, typek idzie, typek idzie i patrz to, wbijam se w niego tak o jak chcę. Wbijam sobie w niego jak chcę i typek sobie tak o. No i, no i, no i słuchajcie, kozacko, nie? E, dobra, generalnie, e, sorry za te wibracje, ale no wiecie, no telefon, jak zawsze, zenciak musi być przygotowany. Dobra, ej, tutaj ziomek idzie do mnie, halo, halo, spadałem, spadaj mordeczko. Dobra, yy, chodź tutaj do góry, może się tam poklepię. Dobra, tutaj nie będziemy żadnych parkurów robić, po prostu sobie polatamy. Yy, w ogóle jest jakiś admin na serwerze, jest jakiś admin na serwerze i, i on mnie nawet chyba nie chce sprawdzić. No chodź, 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 no chodź tu, chodź, chodź. No dawaj, dawaj, chodź tu. No gdzie uciekasz? Lecę do ciebie, gościu. To jest admin tam, to tam jest admin, słuchajcie. Dobra, patrzcie, patrzcie, go tu wezmę. Elo, elo, spadłeś. Serio, stary? No, no tak w sumie śmieszny serwer, nie? Bez kitu. Myślałem, że już wszędzie nie można latać, a jednak, a jednak da się latać tutaj. E, także kurde, w sumie śmiesznie. Dobra, e, spróbujemy. Pewnie admin, admin mnie na pewno widzi, on tutaj gdzieś jest. Jestem tego pewny, także lecimy, słuchajcie, na e, tego. Może chwilę sobie po prostu pokopiemy. Lecimy sobie. No, jestem pewny, że tu jest gdzieś admin, bez kitu. Wiecie, czemu jestem tego pewny, bo... Nie no, wyłączam ten telefon. Dobra, telefon rzucony na łóżko, gościu. Jest kozacko. <laughs> Nie no, czasami ten fly się buguje, jak widzicie. Do góry da się na luzie lecieć, ale tak...
Tak, tak, kurde, powiem wam szczerze, że yy, jak chcecie tak szybko lecieć do przodu, to aż tak to nie działa. Ale słuchajcie, I P wam podam w opisie tego serwera, możecie sobie wejść i sobie razem też pocheatować. Dobra, yy, wezmę sobie szybko kit Ender Chest, bo potrzebuję Ender Chesta. Yy, bo mam tutaj chyba kill off nawet w środku, tak jak myślałem właśnie, mam kill off. Yy, Okej, kill off szóstka. Dobra, jest właściciel. Siema właściciel. Yy, włączamy sobie nukera. Gdzie jest nuker? Nuker, nuker. Ty, mam pomysł. Mam pomysł, dobra. Yy, właściciel T P A do mnie. Ta, dawaj, niech się do mnie tepa. Ciekawe, czy mnie zbanuje. Ciekawe, czy mnie zbanuje. No kopię sobie do nukerza, bo czy speedbinda, gdzie to jest speedbind? Dobra, T P A accept. A normalnie właściciel się do mnie tepa, gościu. Pa, no i... Ty, no bije on się ze mną. Co jest? Czemu on się ze mną bije? Jem koksa, gościu. Właściciel się ze mną bije i ty... I jaki w ogóle typek, nie? Lata przy właścicielu. Lata przy właścicielu serwera, gościu. <laughs> On mnie, gościu, nie chce zbanować. Czemu ty mnie nie banujesz? On też lata, co jest w ogóle? Co jest w ogóle, kurde? Ja tutaj, gościu, lata przy właścicielu serwera, on ma na, na mnie wyrąbane. Serio? Serio? <laughs> Nie no dobra, to jest akurat śmieszne, to jest akurat śmieszne, kurde. Żebym ja latał przy właścicielu serwera, on ma na mnie wyrąbane i mnie nawet nie zbanuje. No kurde, bez kitu, bez kitu, nie? Bez kitu. Tego jeszcze nie było, słuchajcie. Za to musicie zostawić tu łapkę w górę. No kurde, tego jeszcze nie było. No serio wam mówię. No, no nie było. No chodź tutaj, gościu. Chodź tutaj. Kurde, czemu mnie w ogóle nie, nie banuje? To mnie, to mnie trochę dziwi akurat. To mnie trochę dziwi, że mnie nie chce zbanować. Ale, ale to dla, dla mnie lepiej. Pa, ja go, ja go biję, gościu, z trzydziestu kratek. Ja go biję z trzydziestu kratek, a on gościu nic. On gościu nic, nie? I tyle. I ma wyrąbane we mnie. Elo, on mnie chyba nie zbanuje nawet. Ty, z jakiegoś łuku mnie bije. Co ty, gościu, odwalasz w ogóle? Ty nie masz do mnie podjazdu żadnego, ko ko kumpel. Nie, dobra. Anty... Nie no, antyknoka mam włączonego, to ja nie wiem, o co biega. No dobra, chodź tutaj. Co jest? On wyleciał? On wyleciał, czy co jest? Admin mi... Właściciel serwera. Nie, no tu jest gdzieś. O, elo. Elo. <laughs> Serio? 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 Będziesz się ze mną tak bił? Jak ja tutaj latam, gościu, obok ciebie? Nie, no nie wierzę. Aż screeny robię, gościu. Aż screeny robię. Nie, no to jest jakiś żart. Nie. Ten serwer to jest porażka. <laughs> No, za, on zaraz poliże, gościu, w powietrzu. No co za ty w ogóle? Dobra, napiszę do niego, czemu mnie nie banujesz, jak mam cheaty? Czemu mnie nie banujesz, jak mam cheaty, gościu? Czemu mnie nie banujesz? Zaraz zobaczymy, co odpiszę. Zaraz zobaczymy, co odpiszę, no gościu. Yy, nie umiem. <laughs> Nie umiem, kit. No to dobra, no to spoko, spoko, mordo. Yy, On zginie, bo zabiję właściciela. Zabiję właściciela na flyu. Zabiję właściciela. Zabiłem właściciela. To jest. Bez kitu. Zabiłem właściciela, słuchajcie, na flyu. Co tu się w ogóle stało? Ja pierdzielę, weźcie. Nie, ja wychodzę z tego serwera. Przecież to jest najgorszy serwer na świecie. <laughs> Bez kitu. Czajcie, to latam sobie obok właściciela, on ma na mnie wyrąbane. Yy, na flyu, na cheatach sobie obok niego latam. No kurde, no ten odcinek to jest chyba totalny kozak, nie? Bez kitu wam mówię. Ja pierdzielę, no nie, to jest żart w kit, to jest żart w kit. Elo, elo mordo. Dobra, nie, ja chyba kończę ten odcinek, słuchajcie, ja chyba kończę ten odcinek. Wy zostawcie suba z dzwonem, słuchajcie, yy, żeby być więcej na takich odcinkach porąbanych i, i napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, nie, bez kitu, bez kitu. Jak chcecie, to wam podam nawet I P tego serwera, żebyście mogli sobie polatać również, tak, tak jak ja, o, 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 dobra, <laughs> dobra, siema mordeczki, elo.